Siema, jesteśmy właśnie na stacji w Chorzowie Batorym i dzisiaj jedziemy na pierwszy mecz w tym sezonie. Będzie fantastyczny dzień, pierwszy mecz w tym sezonie, mecz PSŻ Poznań kontra Kolejarz Opole, więc mamy nadzieję na świetne widowisko. No i zapraszam na vloga. Godzina 10, my już w Poznaniu. Idziemy na Stare Miasto, no bo jeszcze 5 godzin do meczu, więc obejrzymy sobie tam jakiś stary rynek czy coś. No i będziemy potem powoli się kierować na Golęcin.
Nie będziemy fedrować. Wągiel drogi.
No to teraz na stadion. I cyk. My już w Lasku Golęcińskim. Dużo zieleni. Gdzieś na uboczu. Szalik ubrany. I za chwilę najgorsza rzecz, czyli bramki. Mam nadzieję, że przejdziemy bez problemu. Jest Golęcin, jest drużyna Kolejarza Opole, a właściwie kibice przyjechali, więc super. A więc udało się wejść na Poznań, na stadion. Jestem bardzo zadowolony. Ze mną jest tutaj kolega z Opola.
Cześć, cześć.
Zaczęła się muzyka. Piękny stadion, robi wrażenie. Myślę, że będą wielkie emocje. Dobra, jeszcze godzinka do meczu.
Witamy, witamy bardzo serdecznie wszystkich przybyłych kibiców na dzisiejsze spotkanie pomiędzy OK Betnet Kolejarz Opole.
Ktoś tu za chwilę pewnie powie. <laughs>
Okej.
Okej.
A No i szanowni Państwo, ruszamy. W pogodzie, ale najważniejsza rzecz to bezpiecznie.
Troszkę pszczółki latają. Pszczółki trochę latają. Próba toru pierwsza za nami, za chwilę druga. Oj, muszę do obiektywu mówić. I teraz PSŻ.
W czerwonym kombinezonie
Postaram się jak najwięcej wam nagrywać, ale to jest dosyć głośno, jak to na żużlu. Więc jakieś tam urywki i moja twarz co jakiś czas. Zakończyła się próba toru i za chwilę zawody.
Jako kibice Spechaus PSZ Poznań witamy bardzo serdecznie.
No i jadą.
Polski i praktykant Konrad Szymański, kierownik zawodów Karol Urbaniak, kierownik startu Szymon.
Jest i Dinzer. Kacper Gomólski. Number one. Ach, ten zapach. Bieg trzeci. Jedziesz, Rune. Rune Holta. Holta Gust 5-1. Ależ pojechali. Jest już po ósmym biegu. Jest bardzo gorąco. Nie mówiłem chyba o tym, ale bardzo ładnie położony stadion na Golęcinie w lasku. Dookoła wszędzie zieleń. I na razie wynik 26-16 dla PSŻ-u Poznań, także PSŻ wygrywa i być może utrzymią. Powiem tak, Rune Holta dzisiaj błyszczy formą świetnie. Strasznie upalnie jest. A dobrze.
Szanowni Państwo, mamy bardzo fajną niespodziankę.
Bieg ósmy.
Mecz się skończył, ale to nie koniec atrakcji, bo jesteśmy w parku maszyn. A teraz idziemy na tor z zawodnikami. Chodźmy. Można, nie? Wow.
Oni tam nasi i tak będą tu między płotem a tym, więc...
Na trawę, nie myślisz, czy nie?
Nie, bo no możemy tędy normalnie sobie iść. Ale beton to jest i tak.
Będziecie na vlogu, wiecie o tym. A to wszystko dzięki tym panom.
Miło nam pomóc przede wszystkim.
To sprawdźmy, jaki ten start dzisiaj był. Mhm. Okej. No dzisiaj twardo, twardo w Poznaniu. Pokopiemy sobie jak żużlowcy. Czujmy się teraz jak żużlowcy na torze. <laughs> Młody talent, Francis. Znakomity występ. Jonas Seifert-Salk. Dobra, bo mi uciekają moi przewodnicy. Proszę bardzo, pan Tomasz. Szefito. Fota z panem Tomkiem. A co, obchód toru?
Tak jak mówiłem, no mocny materiał, nie? Pewnie za dużo się nie działo podczas zawodów, bo nie było jak. Ale teraz, no jest mocno. Wyjście na tor po samych zawodach. Może się uda zawodników jeszcze zahaczyć i zdążyć na pociąg powrotny, bo jak nie zdążę, to czeka mnie z 7 godzin na dworcu. Co jeszcze raz? Siema Damian. Pozdrów widzów.
Pozdrawiam.
Pierwsza perspektywa. Ła, rozjadą mnie! Tor w Poznaniu dzisiaj wyjątkowo twardy, a podobno lane było od rana. Patrzcie teraz, patrzcie teraz. Ogólnie chodzi o to, że ja pisałem Gingerowi przed meczem powodzenia, czasami mu właśnie też tak piszę, on mi też coś tam odpisywał. No więc chodziło mi o to właśnie, że on mniej więcej wiedział, kim jestem, nie? Cześć, fani Czarnego Sportu pozdrawiają.
A dzięki wielkie. Pozdrawiam również.
Dzięki.
Nie wypominał.
Tam jest Rune Holta. Jeszcze go pamiętam za czasów Włókniarza. Tego drugiego. Greetings. Pozdro. Pozdro. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Thank you.
Pozdrawiam.
Ginger udziela wywiadu tam. No i na tym moja wycieczka w Parku Maszyn i w ogóle w Poznaniu się kończy. Bardzo dziękuję koledze za
Spoko, zawsze do
udostępnienie toru na te parę chwil.
No, nazwijmy to tak. No.
My za chwilę mijamy bramę, w sensie ja, wracamy do domku. Trzymajcie się, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam. Super wycieczka, nie? Jedna z lepszych wycieczek.